Czego słuchasz? Sprawdź to.
Pale se na piwni, pale na aptece. To jest pojebane, ale jak pale robię becel. Ja jestem wono, a ty jesteś nikt. Ziomek lepiej idź, my niedługo to get rich. To jest głupia suka, przekazuje dalej ją. To jebany szczur, a mówiłeś, że to ziom. Posypuj mi pasa i lej mi wody kielon. Już nie walę klon, twoja nuta złom. Ze mną jest mój ziom, to jest kurwa Tom. Ze mną jest skórnik, więc kręci się to. Jak nie ma skórnika, pozostaje wiaderko. Bo sam nie umiem kręcić i pierdoli mnie to. Z twojego zioła coś się sypie, to jest ziomek szkło. Zabieraj stąd ten Pekin, bo to zwykłe kurestwo.
Ej, ej, <laughs> ej. Kurwa. Kręcę się po kripie z ziomalami, odpalony Josh, sąsiedzi dwa cztery czują marihuany swąd cztery dwa zero, no i wącha to cały blok, dzwonią na pały, pierdoli mnie policja i sąd. Dobre zioło źródło X Y Z, każdy chce takie zioło w swoim blancie mieć. Wziąłem ziomek gramów bucha pięć, yo, będę palił z ziomeczkami całą noc. Potem z nią razem owinięci w koc, trip z workiem zioła po rejonie, yo, jebnie mnie wiaderka albo blancik tutaj spłonie.
Ej, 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 ej. Twój Pekin to nic innego niż domestos. Ty przeżarty beret, a w nim tylko mefedron.
Ja od zioła tracę w głowie kilkadziesiąt stron. Nie mam żadnej farmy, a palimy dobry plon. Plon, plon, ja.